Niech będzie pochwalony Chrystus. Moi drodzy, przeżywamy dzisiaj uroczystość świętego Stanisława biskupa, męczennika, jednego z patronów Polski. I Kościół daje nam słowo, które jest mocnym słowem, które nam pokazuje też, na czym polega życie chrześcijańskie. I uwaga, jeżeli chcesz sielanki, jeżeli chcesz świętego spokoju, to nie ma miejsca dla ciebie w Kościele. Bycie chrześcijaninem to jest zgoda na to, że się jest znakiem w jakiś sposób sprzeciwu wobec tego świata i że będzie się na celowniku. Święty Paweł nam o tym mówi i w dzisiejszym pierwszym czytaniu z Dziejów Apostolskich mówi tak. Wiem, że po moim odejściu wejdą między was wilki drapieżne, nie oszczędzając stada. Także spośród was samych powstaną ludzie, którzy głosić będą przewrotne nauki, aby pociągnąć za sobą uczniów. Popatrzcie, jaki wielki realizm, że ta wspólnota będzie atakowana z zewnątrz i to w mocnych słowach, że wejdą wilki drapieżne, które nie oszczędzą stada, nie będą oszczędzać stada, bez litości. Ale też i od wewnątrz będą ludzie, którzy będą głosić fałszywe nauki. I to się realizuje przez całe wieki Kościoła i dzisiaj na naszych oczach też w jakiś sposób tego doświadczamy. Potem święty Paweł mówi w liście do Rzymian też: z powodu ciebie zabijają nas przez cały dzień, uważając nas na owce przeznaczone na rzeź. Moją uwagę bardzo przykuły te słowa, uważając nas za owce przeznaczone na rzeź. Tak patrzy na nas świat. Tak patrzy na mnie, tak patrzy na ciebie. Jesteś owcą, jesteśmy owcami przeznaczonymi na rzeź. Rozumiesz? To nie jest łatwe do zaakceptowania, ale popatrz, w ilu sytuacjach to się sprawdza. W momencie, kiedy w jakichkolwiek środowiskach, nieraz niby ludzi wierzących, od czasu do czasu chodzących do kościoła, ale jak jest okazja, żeby włożyć szpilę takiemu, który żyje Ewangelią, to się ją wykorzystuje, nie? I próbuje się nieraz, czy w mediach, czy w mediach społecznościowych, ile tego hejtu jest też na ludzi Kościoła, na Kościół. Może sam też tego doświadczasz w jakiś sposób. Nie przejmuj się tym. Taka jest rzeczywistość. O tym już 2000 lat temu wiedział święty Paweł, o tym wiedział Kościół. Od samego początku w takiej rzeczywistości żyjemy. Bo właśnie diabeł próbuje za wszelką cenę zniszczyć Kościół. 2000 lat mu się nie udało. Owszem, czasem kogoś rozszarpie, czasem kogoś pogryzie, ale w całości, moi drodzy, mamy to zapewnienie też od Jezusa.
Dobry pasterz daje życie swoje za owce. Ja jestem dobrym pasterzem. I my się nie mamy co bać tych wilków drapieżnych, bo z drugiej strony jest pasterz, który daje nam życie wieczne. Nie? To przypominam, my nie żyjemy w perspektywie życia tego doczesnego, my żyjemy w perspektywie życia wiecznego i o nie mamy walczyć, mamy zabiegać o nasze zbawienie. I też sobie tak pomyślałem, że właśnie dobry pasterz daje życie za swoje owce. To jest święty Stanisław, który dał swoje życie za prawdę, ale też dzisiaj ilu jest pasterzy, którzy dają to swoje życie za tą prawdę, głosząc Ewangelię. I im bardziej ją głoszą prawdziwie, autentycznie, tym nieraz są bardziej atakowani. I bądź wdzięczny za takich pasterzy. Nie stawaj się jednym z tych wilków, którzy jeszcze dogryzają, ale bądź wdzięczną owcą. On walczy o twoje życie. To się może nie podobać światu, ale ty bądź wdzięczny. I moi drodzy, święty Paweł nam daje też receptę, jak my mamy w tej sytuacji przetrwać, kiedy będą wchodzić między nas te wilki drapieżne. Dlatego czuwajcie, pamiętając. Mamy czuwać. I on mówi, uważajcie na samych siebie i na całe stado, czyli każdy z nas, no po pierwsze pasterze mają tą odpowiedzialność czuwać nad sobą, żeby nie odpaść, żeby nie upaść, żeby nie odejść i nad powierzonym stadem, ale to się dotyczy każdego z nas tak naprawdę. Każdy z nas ma najpierw czuwać nad sobą, a po drugie ma czuwać nad innymi, pamiętając. To znaczy, że my wciąż mamy sobie przypominać to, co jest zawarte w Ewangelii, to, co było nam głoszone. Paweł mówi, że przez 3 lata we dnie i w nocy nie przestawałem ze łzami upominać każdego z was. Pamiętać o tym, co mi inni przekazali, co głosi Kościół, co pasterze. Wciąż to sobie przypominać, pamiętać. A teraz polecam was Bogu. To jest trzeci element. Polecać Bogu całą tą sytuację, oddawać siebie, nie tracić nadziei. Czyli, moi drodzy, to Słowo Boże, ono nie jest pesymistyczne. Ono jest pełne optymizmu, nadziei. Tylko trzeba nam pamiętać o tym. Czuwać, pamiętać, polecać się Bogu. A wtedy te wilki drapieżne w perspektywie przynajmniej życia wiecznego nic nam nie zrobią. Jesteśmy bezpieczni, bo jesteśmy w rękach dobrego pasterza. Szczęść Boże, dobrego spotkania ze Słowem Bożym.